Jest i on.
Siema, zaczynamy kolejny dzień, patrzcie, kto jest.
Dzień dobry, dzień dobry.
Jak ktoś z was długo ogląda moje vlogi, to Dawida już zna. Dawid się pokazał ostatni raz u mnie. Kiedy byłeś na Phuket? W tamtym roku?
W sierpniu. W sierpniu, no.
Dokładnie rok temu, w sierpniu. Wcześniej się widzieliśmy na Tomorrowland, później on przyjechał na Phuket. I to było takie szybkie tak naprawdę, bo przyleciał tylko na jedną noc. Pojechaliśmy na Patong poimprezować i na drugi dzień już poleciał. Mistrzowska akcja, naprawdę. <laughs> Było bardzo fajnie. Ale kac był też okropny. <laughs>
Pamiętasz, jak ty musiałeś zatrzymywać się na...
No. <laughs> Było naprawdę fajnie. Dzisiaj jedziemy z Dawidem pozwiedzać, bo przed chwilą przyjechał. Przyleciał też na weekend. Także będzie się działo wieczorem. Idziemy pozwiedzać, pokazać mu ładne miejsca i wam też coś powiem i jeszcze dokończę parę pytań z wczoraj, bo było naprawdę dużo, ale to tak jak mówiłem, wszystko będzie w toku. Paweł, przywitaj się. To mi się podoba.
Dzisiaj Tomorrowland na Fuerteventurze.
Właśnie, Fuerteventurze.
A, Fuerteventura, sorry.
Fuerteventurze. Przyjechaliśmy właśnie do miejscowości Morro Jable. Ostatnio mówiłem Moro Jable i dużo osób właśnie mnie poprawiało, że tutaj J się wymawia jako H, czyli jesteśmy w Morro Jable. O, czekajcie, bo Zuzi piłka. Proszę! No i wiecie co, na początku filmu chciałbym wam jeszcze powiedzieć i w sumie mam do was prośbę. Do osób mieszkających na przykład w Anglii. Jest firma, która dołożyła się do moich koszulek, SL Supplements. Tak jak mówiłem, oni w Slough mają swój sklepik na High Streetie. W opisie zostawię wam ich Instagrama i Facebooka. Jeśli byście mogli to dla mnie zrobić, zostawcie im tam naprawdę łapkę. Nic was to nie kosztuje, a będzie fajnie, po prostu będzie fajnie. Niestety to, co się dzieje teraz, bardzo zniszczyło im interes. Zresztą nie tylko im, bo bardzo dużo ludziom. No ale po prostu muszę im jakoś pomóc, ponieważ oni pomogli mi. Teraz czas się odwdzięczyć. Dlatego jeśli możecie, wejdźcie tam opis na dole, wejdźcie na Insta, zostawcie ten. Tutaj zresztą na pasku też wam zostawię nazwę. I będzie super. Idziemy właśnie szukać jakiegoś miejsca na obiad. No w ogóle ta miejscowość jest cudowna. No ja już wam trochę tu pokazywałem z tej miejscowości. Jest naprawdę fajnie. No i dodatkowo przez to, że przyleciał dzisiaj Dawid, oczywiście idziemy na imprezę wieczorem. <laughs> Także będzie fajnie, o ile cośkolwiek znajdziemy, bo pytałem się tutaj miejscowych, to mówili, że teraz jest bardzo ciężko z czymkolwiek. No ale może akurat się uda. Dawaj wujkowi piłkę!
Nie do sklepu. Dobra, powiem wam trochę o cenach, jakie tutaj panują w tej turystycznej miejscowości. Ok, thank you. Za pizzę dałem na przykład 8 euro, za zupkę 4 euro. Piwo ile kosztowało? Nie wiem. Ile piwo kosztowało, wiesz może? Dobra, zaraz powiem wam, ile piwo. Cola 1,5 euro. Gordon Blue ile kosztowało? 10 euro za taki zestaw. Ogólnie tutaj nie jest tak drogo. Dobra, trochę się szczaję i powiem wam, jakie to są ceny mniej więcej. Nie wiem, czy będą chcieli, żebym tak robił. Czekajcie. Tak w ogóle jest tutaj nawet polskie menu. Dużo Polaków tu przyjeżdża. Tylko gdzie ono jest? Dobra, czekajcie, wezmę z normalnej karty. No, tu możecie zobaczyć. Zupy 5 euro, 6. Tu jakieś przystawki różne. Czekaj Zuzia, czekaj chwilkę. Sałatki po 7,90, po 6, sorry, rozmaluje mi się trochę. Po 10. Pokażę wam drugie dania mniej więcej. Albo o, tu jeszcze macie pizzę. Mniej więcej 9 euro, 8,90, 7,90. Makarony jakieś też po 7, 8, 9 euro. Kotlety mniej więcej po 11 euro z frytkami i sałatkami. Nie ma źle, jak na taką miejscowość i restaurację przy samej plaży, naprawdę nie jest źle. I są. <laughs> Jest już fajnie, ekipa dopisała. Idziemy się kąpać. Strasznie wieje. Jedyny minus, ale tak to poza tym ten widok wygrywa wszystko. Dostałem pytanie od mojego widza, co najbardziej lubię w podróżowaniu, a czego najbardziej nie lubię w podróżowaniu. <laughs> Ciężkie pytanie, naprawdę ciężkie, bo coś, czego nie lubię, nie wiem, lubię raczej wszystko. Podróżowanie naprawdę otwiera wam bardzo umysł. Można to naprawdę pokochać. Przede wszystkim podróżowanie bardzo uzależnia i to każdy podróżnik spokojnie może się pod tym podpisać. Jeśli zaczniecie już podróżować, ciężko jest później przestać. Ja tak samo myślałem, że teraz na przykład wrócę na parę miesięcy, gdzieś osiądę i tak dalej. Nie da rady. Ja chcę cały czas gdzieś być. Kurde, chyba ciężko będzie to nagrywać. Za duży wiatr jest. Także dokończę później.
Idziemy całą ekipą zjeść. Tam jest reszta, jeszcze tam gdzieś jest Paweł. Rodzice zostali z Zuzią. Idziemy się przejść. Jeszcze dodatkowo polatamy trochę dronem, bo naprawdę ładnie to może wyglądać. Idziemy dokładnie tam, do tego miasta. Znaczy nie miasta, tylko nie wiem jak to nazwać. <laughs> Wypiliśmy już po parę piw. I jest fajnie. Co nie?
Zobacz, jak tam zjeżdżają, patrz. Na desce.
No. Ja tak zjeżdżałem na tym. Na pustyni w Wietnamie. Pięknie sobie lecisz, Paweł.
Wszędzie, wszędzie!
<laughs>
Nie ma co tam.
Już wszyscy w komplecie.
Po jedzeniu. Ogarniamy ten fikołek tutaj.
Pytanko. Który z krajów odwiedziłbym jeszcze raz, który wcześniej mówiłem, żebym nie odwiedził? No to na pewno India, no. Na ten temat już parę razy mówiłem, ale chciałem odpowiedzieć, bo ktoś zadał to pytanie, to chciałem odpowiedzieć, no. Indie są krajem, który naprawdę ciągnie mnie jeszcze raz do siebie. Mam nadzieję, że się to uda zrobić jeszcze, nie wiem. Super by było przed wylotem do Ameryki Południowej, bo każdy wie, że... Znaczy wie, może nie każdy wie, ale mi się wydaje, że Europa za niedługo znowu się zacznie zamykać. Dlatego będę musiał wtedy na pewno gdzieś wyjechać. No i myślę, że tamte strony by były naprawdę fajne. No one są dalej nieotwarte. Od 1 sierpnia mają otwierać naprawdę dużo kierunków. Jaki to będzie kierunek? To się okaże, no. Zobaczymy, no chciałem najpierw zrobić tu, później polecieć tam, później ta Ameryka Południowa. Ale się nie da tego planować, no nie da się. No ja już wam to powtarzałem w wielu vlogach, że wszystko, co ja sobie planuję, to w tych czasach i tak niewiele z tego wychodzi. Tak w ogóle za niedługo na kanale zobaczycie coś fajnego. Nowe osoby. Myślę, że wam się na pewno spodoba. Parę osób się tego spodziewa, parę się nie spodziewa. Będzie fajnie. Będą fajni goście na tym kanale. Trochę urozmaicę ten kanał. Dobra, idę jeść obiad. W ogóle jest sobota. Ludzi na plaży jest dzisiaj tyle, że naprawdę fajne to jest, naprawdę. Jest teraz godzina chyba 17:30. Jest super.
Zdrowie! Salut amigos! Saludos! Chicos.
<laughs> Świry.
Ale ładny księżyc, co? <laughs> Nie no, ładny, ładny, ładny.
Nie do chuja, ale księżyc.
Zróbcie sobie wszystkim.
Ej, to jest kurwa księżyc?
To księżyc, księżyc.
Pełnia.
Ja pierdolę, czekaj, ja zostanę zaraz.
Dawid, a zrób tak, trzymaj go.
O, nie, tak, czekaj, wyżej, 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 jeszcze wyżej, wyżej, wyżej.
O.
O, niżej troszkę, w bok, w tamtą stronę. Tamtą, tamtą.
Czekaj, ja cię ustawię. Czekaj.
No.
Wyżej.
Czekaj, nie w tą stronę.
Tu.
W tą.
Tu.
O, teraz, o, troszkę. O, jest.
I...
Trzymaj go, trzymaj go, żeby nie spadł.
<laughs> Idealnie. Ale pełnia, co?
Ale w chuj księżycu dzisiaj, co?
A to jest lampa. To jest zwykła lampa.
Pełnia dzisiaj.
No taka.
Jak nisko jest, kurwa. Ej, kurwa, jak takie pełni.
Ładnie, ładnie, no.
Ej, tam są takie pełnie księżyc, kurwa.
<laughs> Robi robotę. Ty, ile tych księżyców tu jest?
Ale zajebiście lepiej.
Jest już prześmiesznie, <laughs> a będzie jeszcze lepiej. Czekamy właśnie na właściciela z apartamentu, z Airbnb, który wynająłem tutaj z Dawidem na weekend, bo przyleciał, no to poszedłem do niego. Wcześniej u rodziców mieszkałem w hotelu, no ale przyleciał, no to biorę z nim apartament. Idziemy później na imprezę. Za wiele się nie dzieje, ale pokażę wam chociaż to, co się dzieje. Tak w ogóle od jutra tutaj znowu zamykają. Nie wiem, czy wyspy też, ale wiem, że w niektórych miejscach, na przykład jak z Anglii do Anglii ktoś by chciał wracać, no to już obowiązuje go 14 dni. Także nie fajnie. Idziemy zostawić rzeczy, coś się napijemy i w miacho. <laughs> A z tym księżycem były przejaja. <laughs> On już jest tak pojany, że on był przekonany, że <laughs> to jest pełnia. To pomyślcie, jaki stan. <laughs> Fajnie, fajnie, pozytywnie. Taki mamy tarasik i ogródek. Tutaj salon. Mieszkanko super. No i tu jedno łóżko, a drugie w salonie. Za 200 zł za noc myślę, że super. Tak w ogóle, już prawie bym zapomniał. <laughs> Mój padł telefon wcześniej. Na tym vlogu chcę złożyć serdeczne życzenia Dominice. Wie, o jaką chodzi. <laughs> Wszystkiego najlepszego, dużo zdrowia, zwiedzenia całego świata i spełnienia marzeń, bo to najważniejsze. 100 lat. Ekipa gotowa, wbijamy na pierwszą imprezę. Widzieliście gościa? Widzieliście go? Dobra, jest dopiero 11. Jeszcze tu nie ma prawie nikogo. <laughs> Mamy lożę już najlepszą. Co będzie później? Zobaczymy, ale nie liczymy na za wiele.
Masz tutaj sypie na tym.
Bierzemy ją na hotel.
Siema, siema. Kolejny dzień. Jeszcze się budzę trochę. Byłem właśnie sobie nastawić pranie, bo trzeba wszystko wyprać przed kolejnym krajem, do którego pojadę jutro. Ale była noc. Serio. Wszyscy zdychają. Ja jedyny się dobrze czuję. I tak się wybawiłem, że tak dobrze to się nie bawiłem chyba od, nie wiem, od lutego chyba. Albo od marca. Ludzi co prawda nie było. Znaczy no, nie było źle tak naprawdę. Ale nieważne, my byliśmy fajną ekipą. Fajnie się bawiliśmy w swoim gronie. Całą noc tequila. Naprawdę było super. Dzisiaj nie wiem, co będziemy robić, no. Wszyscy się czują bardzo słabo. Oprócz mnie. Ja idę właśnie coś zjeść, jakieś śniadanie. Jest 12. A i pogoda w ogóle też nie dopisuje za bardzo. Ale coś wam pokażę na pewno. Tak w ogóle to muszę podziękować chłopakowi z agencji, co wynajmują tutaj mieszkania. For Your Best Holiday. Zostawię wam link na dole. Polak. Mają tutaj fajne apartamenty i tak dalej, także jeśli będziecie szukali na wakacje, to zaglądnijcie tam. Pomógł nam tutaj naprawdę bardzo dużo. Jeszcze wczoraj. Zostaliśmy bardzo dobrze przyjęci na tej imprezie. Dostaliśmy najlepszą lożę. Bardzo dobrze nas traktowali, no. I to dzięki niemu, także dziękuję bardzo. No a tak jak mówiłem, wam zostawię link na dole. Zobaczcie, może akurat wam się spodoba. I dodatkowo zawsze przy takim czymś pamiętacie, że wspieracie właśnie Polaków za granicą, czyli dajecie im zarobić, a nie innym. I to też jest dobre. Trzeba sobie pomagać nawzajem, bo to najważniejsze. No fajnie sobie nastawiłem pranie, że przyszedłem po ponad godzinie. Pół godziny się miało prać, przyszedłem po ponad godzinie i pranie nie wyprane. <laughs> I znowu musiałem teraz nastawić. Ale to nie z mojej winy, bo wrzuciłem normalnie pieniądze, wszystko, a po prostu się nie wyprało. A pieniądze zżarło. Także nie wiem o co chodzi. Idę gdzieś sobie usiąść, bo muszę przeczekać. Pooglądam jakieś vlogi. Zobaczymy, co ktoś tam nowego powrzucał. Z ludzi, których oglądam. Wiecie co? Kurde, dostaję coraz więcej wiadomości od wszystkich widzów, żebym uważał, bo się źle dzieje. Wiecie, blokady i te sprawy zaczynają wchodzić znowu. Kurde, nie wiem, czy mi się uda zrobić mój plan po Europie. Trzymam kciuki mocno za to, że może mi się to uda. Ale kurde, źle to wygląda, naprawdę źle. Muszę właśnie usiąść teraz i porozkminiać, co robić dalej. Mam niby plan na 5 kolejnych krajów, a nawet więcej. Ale nie wiem. Nie wiem, jak to pójdzie.
Właśnie siedzę i przeglądam teraz informacje, jak to wygląda z innymi krajami, szczególnie z tymi, do których się teraz wybieram. Nie ma jeszcze nic oficjalnie powiedziane, jedynie teraz problem jest z Hiszpanią. Na szczęście jutro stąd już wyjeżdżam. Od dzisiaj oficjalnie już wprowadzili dla Anglii 14 dni. Na szczęście tam, gdzie lecę teraz, to jeszcze takiego czegoś nie ma. Wiem, że jeszcze mieli Barcelonę zamykać i tak dalej. Niedobrze to wszystko wygląda, naprawdę niedobrze. A tym bardziej, że wiecie, nawet jak Europa się znowu zamknie, to dla mnie jest też niedobrze, ponieważ ani Azja, ani Ameryka dalej nie są otwarte. I to mi komplikuje wszystko. Teraz naprawdę muszę na spokojnie siedzieć, wszystko przeglądać i jakiś plan awaryjny przygotować, bo widzę coraz bardziej, że może się przydać. Mam nadzieję, że do tego nie dojdzie, ale niestety tak wygląda, że tak będzie. Dobra, nic, kończę tego vloga. Miałem nakręcić wam jeszcze coś później i tak dalej, ale w sumie jestem dzisiaj ostatni dzień z rodzicami. Jutro wyjeżdżamy już, także jeszcze muszę pokorzystać. Dobra, dzięki wielkie, że byliście. Ten vlog troszkę taki, nie taki jak zawsze, ale czasem też takie muszą być. Jutro lecę dalej, gdzie zobaczycie. <laughs> Pozdrawiam serdecznie.